Vlad and Niki.
Jedzenie, jedzenie, jedzenie!
Smacznych truskawek!
Hurra! Ach, ach! Lubię truskawki! Mamo, chcemy więcej!
Nie mamy więcej truskawek! Chodźmy na farmę!
Tak!
Dalej do dzieła! Jesteśmy gotowi!
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a moo-moo here and a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
Dzieci, jesteśmy na miejscu! Prawie gotowe!
Do dzieła! Słoneczniki!
Alice, spójrz! Słonecznik, 1, 2, czekaj, czekaj, Alice! Och!
Hurra!
Alice, popatrz, to jest pomidor! Pachnie przepysznie! Tyle pomidorów, och, podoba mi się! O, to gigantyczny pomidor, patrzcie! Znaleźliśmy pomidory, och, a gdzie są truskawki?
Tak, truskawka!
Truskawka, ach!
Takie słodkie, takie smaczne! Alice, wybieraj tylko czerwone!
Och, czyste! Poproszę jednego loda. Dziękuję!
Wanilia czy truskawka?
He, mniam.
Tędy targ! Ładny pomidor. To jest ogórek. Zielona papryka.
Brokuł.
To jest cebula. Och, Alice, spójrz, tyle rzeczy. Truskawka.
Arbuz. Pomarańcza.
Chris, jestem gotowa. Och, och, och. Och, la, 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 la.
Tu. Tutaj.
Och, Chris jest brudny.
Utknąłem, pomocy.
Ach, okej, Chris, czekaj.
Dziękuję, mamusiu.
Och. A. 3, 2, 1, start! Potrzebuję twojej pomocy, oj! Podłoga to lawa, zachowaj ostrożność, do dzieła! Uf, udało się! Tędy!
Chris, zróbmy czekoladową truskawkę! Stop! Potrzebujemy świeżej truskawki. Użyj drewnianego patyka. A teraz musimy włożyć ją do gorącej czekolady.
Różowa czekolada.
Dodajmy trochę posypki, patrz!
To wszystko?
Nie, musimy je zamrozić. I odczekać 30 minut.
Okej.
Och, czas wracać do domu. Smakuje mi.
Podoba mi się ta farma.
Mi też.
Cześć, Chris! Jestem głodna. Co masz dla mnie do zjedzenia? Pomidor. Ach! Nie, nie lubię pomidorów. Co lubi koń? Marysia, nie pamiętam. Banan. O, banan. Dobry wybór, ale to nie dla konia. Banan? He? Nie lubię bananów. Mam świetny pomysł. Okej, tędy. Och, zobacz, to jest kura. O, chodź tutaj. Ach, to mały króliczek. Spójrz. Spróbujmy. Witam. Witam. Upsi. <laughs> Och, jaki ładny. <laughs> Hej, Chris. Witaj. Och, och, chodźmy. Znajdźmy kolejną kozę. To jest jedwabisty kurczaczek. Cześć. Chcę je poklepać. Och, on powiedział, to moje jedzenie. Hej, to nie jest twoje, to jest od mamy. To nie jest tylko twoje jedzenie. O, koń, tak, znaleźliśmy go. Konie lubią siano. Oj, oj. <laughs> Smaczne to? Gdzie jest świnka? Witam! Bi, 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 bi. To jest kogut. Lubi owoce i ziarna zbóż. Och!
Wychodźcie, wychodźcie! Tędy! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och, to ogromne gospodarstwo! Musimy znaleźć jajka. Okej, znajdźmy je. Wow! Znalazłam jedno jajko. Dwa. Cześć! A? Jajka. Okej, włóż do środka. Jedno i drugie. Musimy znaleźć jeszcze jedno. Tam. A, och. Okej, znaleźliśmy wszystkie jajka.
Hello.
Pipi! Mówiłem pipi! Kozy! Tak! Och, dokąd idziecie? Och! On śpi.
Okay.
I oto jesteśmy. Uczeszmy ją. Świetnie! Super! Jedziemy! Juhu! O tak!
Podoba ci się?
Tak. Wspaniale!
O, tędy. Cześć! Cześć! Oho! Cześć! Koń!
Okay.
Hej! Chcesz się przejechać? Tak! Ach, ach! Mandarynka! Och, musimy iść na farmę! Tak, chodźmy!
Jedziemy. Jesteś gotowy, Chris?
Tak, jedźmy! Nie podoba mi się to.
A? Okej.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a cow, E-I-E-I-O.
O!
With a moo-moo here and a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo.
Tak, znaleźliśmy je.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
Ach, potrzebujemy nowego samochodu. Tak, widzę. Piękna farma. Wow! Truskawki! Znajdźmy je. To ogromna truskawka. O! Aj! Ha? Am! Am! Znalazłaś gigantyczną truskawkę. O! Piękny arbuz. Spójrz!
Arbuz!
O, pomidor! Piękny pomidor. Ach, świeży pomidor. O, słoneczniki? Chris, gdzie jesteś? Och, Chris, mam jedną marchewkę.
Marchewka!
Mleko! Mleko, żaden problem. O, mleko, lubię mleko. A. A. Ale to ciężkie.
O, truskawka! Hej, Chris! Jak się masz? Jestem truskawką. Lubisz to? Brum, brum, brum. Działa to, Chris? Pip, pip. Ach, Chris, patrz, tak! Pa!